Witajcie! Po raz kolejny będę nadawał z głębokiego kosmosu, albowiem ponownie sięgnąłem do udostępnionej mi paczki ze starymi zestawami LEGO Space. Fundatorem dzisiejszej recenzji jest wierny widz Michał Koter. Serdeczne pozdrowienia, a tematem samego filmu będzie ostatni zestaw M-Tron, jaki został mi do omówienia. Tym samym mogę się poszczycić kompletem recenzji tej podserii. Przed wami sześć dziewięć pięć sześć Stellar Recon Voyager. Wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku statek jest drugim głównym kosmolotem M-Tron, większym od nieco chyba lepiej kojarzonego Part Cycle Ionizera. Jednocześnie jest drugim największym zestawem rozmiłowanej w magnesach czerwonej frakcji, ustępując na tym polu jedynie przewspaniałemu Megacore Magnetizerowi. Statek badawczy wyruszający na wyprawę w celu pozyskania surowców, towarów czy czegoś innego, wyposażony w obowiązkowe dla serii magnesy i kontenery. Kocham to, że jego sylwetka jest po części całkiem aerodynamiczna, a po części stanowi aerodynamiczny koszmar, urocze absurdy starych space'ów. No ale to w końcu kosmolot, może rzadko wchodzi w atmosferę. Front pojazdu jest bardzo fajnie, agresywnie ścięty, wyposażony w parę efektownych antenek, jednak coś tutaj troszeczkę ten kształt psuje. Stellar Recon Voyager ma jeden ze śmieszniejszych sposobów przechowywania mniejszego komponentu, jaki widziałem w oldschoolowych zestawach. Znajduje się tu niewielki pojazd kołowy do brumbrumowania po powierzchni badanych planet. Częsty motyw LEGO Space, jednak zazwyczaj tego typu dodatki są gdzieś głęboko ukryte, z tyłu większego pojazdu, albo znajdują się w jakiejś wkomponowanej w niego skrytce. Tymczasem tutaj jeździdełko przyczepia się na magnes do przodu na dziobie statku, co wygląda osobliwie, w wypadku jakiejś kosmicznej kraksy nie wróżę mu najlepiej. Pojaździk jest symboliczny, ot cztery kółeczka i kilka klocków, w tym magnes trzymający go na miejscu. Mam nieodparte wrażenie, że kierownica została tu źle umiejscowiona. Tak to wygląda według instrukcji, natomiast według mnie powinna ona być zamocowana odwrotnie. W oryginalnej konfiguracji kryjący wózeczkiem astronauta musi się wyginać do tyłu i nie ma żadnego zabezpieczenia. Istnieje szansa, że się przewróci. Moim zdaniem powinno to wyglądać raczej tak, bo ten pochyły element dobrze robi za oparcie. Ot taka refleksja, ale to jest właśnie piękne w LEGO, jeśli coś nam w zestawie nie pasuje, zawsze możemy sobie to zmodyfikować. Bez wózeczka dziób pojazdu wygląda trochę zgrabniej. Bardzo lubię te wycelowane w przód antenki. Mogą robić zarówno za sprzęt badawczy, jak i jako jakieś lasery czy inne piu-piu. To już zależy od naszej wyobraźni. Kokpit tworzy moja ulubiona oldschoolowa szybka, przedłużona o dodatkowy segment, tak jak w recenzowanym jakiś czas temu kosmolocie ze Space Police. Bardzo fajny kształt. W kabinie zasiada dwóch M-tronowców. Jeden prowadzi pojazd, drugi komunikuje się przez krótkofalówkę. Trochę szkoda, że nie mają żadnych siedzeń, foteli, nic z tych rzeczy, a pasowałyby tutaj te staroszkolne kosmiczne siedzenia, dodałyby klimatu. Po bokach kabiny mamy takie jakby mini radarki oraz parę mniejszych skrzyneczek, po jednej z każdej strony, poczepionych na magnesy. Przełożonym ładunkiem są przezroczyste groszki, co do których znowu trzeba uruchomić wyobraźnię. Czy to urobek jakiejś kosmicznej rudy, kamienie szlachetne, jedzonko, znowu możemy to zinterpretować jak chcemy. Statek ląduje na tradycyjnych dla wczesnego Space odrzutowych płozach, bardzo interesujący oldschoolowy element, robiący zarówno za podwozie, jak i źródło napędu, bo wygląda w sumie bardziej jak rakietowe silniki.
Odrobinę nie rozumiem sensu tych czarnych drzwiczek znajdujących się pod kabiną po obu jej stronach. Gdy budowałem zestaw, spodziewałem się w tym miejscu jakiejś skrytki na akcesoria. Tymczasem mamy tu jedynie dostęp do kabiny. I tak w sumie nie wiem, czemu ma to służyć. Umiem to sobie wytłumaczyć jedynie tym, że przez to okienko odbierają zamówienie z kosmicznego drive-thru. No bo czemu innemu ma to służyć? Nie mam pojęcia. Jak wspomniałem, w tym miejscu powinna się znajdować jakaś skrytka, a nie łokieć członka załogi. Podoba mi się za to ten cały kosmiczny śmietniczek na górze. Kolejne anteny, silniczki manewrowe, które od zawsze nieodparcie kojarzą mi się bardziej z potrójnymi megafonami. Zwraca też uwagę duży skos z logiem serii, ekskluzywny dla tego zestawu. Do tego jeszcze jakieś rurki, radary albo reflektory, albo jakaś ref- instalacja laserowa, no jest na czym oko zawiesić. Z jakiegoś powodu wybitnie satysfakcjonujące jest dla mnie to, jak dobrze ze sobą współgra faktura w tylnej sekcji. Strasznie lubię te stare kosmiczne narożniki wyglądające jak futurystyczne plastry miodu, jedne z fajniejszych dużych oldschoolowych klocków. Dobrze się one układają kształtem z tymi skośnymi oknami. Ogólnie cały tył statku jest nieco ażurowy, a to dlatego, że stanowi on przedział transportowy. To tutaj umieszczono główny ładunek Stellar Voyagera, czyli pokaźnych rozmiarów kontener, idealnie wpasowujący się w ten specyficzny kształt luku o ściętych pochyłych ścianach. Kolejne satysfakcjonujące wizualnie rozwiązanie. Skrzynię możemy opuścić na ziemię za pomocą wbudowanego żurawia wykorzystującego, a jakże połączenia magnesowe. Z tymi magnesami to była kiedyś naprawdę niezła zabawa. Kosmiczny dźwig robi tu du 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 i cyk, statek rozładowany albo załadowany, jeśli odwrócimy proces. To jest fajne. Lubię, gdy w zestawach zwraca się uwagę właśnie na takie szczegóły. Skoro astronauci transportują wielki kontener, to jak opuszczają go na ziemię? Fajnie by było to pokazać. I tutaj mamy właśnie coś takiego. Sam kontener jest trochę podobny do tych z Megacore Magnetizera. Mamy tutaj fajne zadrukowane szare zawiasy, ładunek jest zabezpieczony kratką i tutaj bym to osobiście chyba zmienił, bo przewożone narzędzia trochę ciężko wytrząsnąć ze skrzyni. Często się blokują na zabezpieczeniu. Wystarczyłoby tutaj dać jakiś zawias i działałoby to lepiej. W każdym razie przewożone dingsy to klucz, młoteczek, megafon i część piły łańcuchowej. Zastanawiałem się jeszcze na koniec, czy mini jeździdełek dałby radę transportować kontener, bo w końcu ma magnes. No ale niezbyt. Ładunek za bardzo przeważa go do przodu, więc ewidentnie nie takie jest jego przeznaczenie. Ogólnie bardzo fajny zestaw. Niektóre rzeczy ma może nie do końca dobrze przemyślane i nie wydaje mi się jakiś taki hiperesencjonalny dla serii, ale wygląda ciekawie, fajnie się bawi w załadunek i rozładunek, no i z kopalnią części dla mocerów lubujących się w tematyce M-Tron, zwłaszcza poszukujących klocków z logiem tej serii. Także jeszcze raz przyszło mi odbyć nostalgiczną podróż w legowe lata dziewięćdziesiąte i pobawić się kolejnym fajnym staruszkiem. To tyle. Dzięki za uwagę i życzę wszystkim miłego weekendu. Trzymajcie się tam. Hej!